Rozpoczynamy lekcję. Był dzwonek. Obecności sprawdzać nie będziemy. Widzę, że kto miał być, to jest. Wczoraj mówiliśmy o słowach. Dzisiaj będę mówić o logosie. Logos też jest związany ze słowem, ponieważ słowa mają swoją logiczną wartość. Ta wiedza jest wiedzą unikatową. Wiedzę na temat logosu znalazłem kilka lat temu na internecie, na stronie, która zajmuje się wiedzą hermetyczną, wiedzą egipską, czyli związaną z magią. Jak do tej pory nie zauważyłem, żeby ktokolwiek na Facebooku czy na YouTubie zajął się logosem. A to jest najwyższa wiedza, jaka tutaj jest, najwyższa ogólna, z jaką się zetknąłem i powiem wam, że wyższej wiedzy tutaj nie ma i być nie może. Chodzi o wiedzę ogólną. Z tej wiedzy ogólnej przechodzi się do wiedzy praktycznej. Na podstawie tych, bo jest 7 praw logosu, możemy bardzo szybko się zorientować, kto na jakim poziomie jest, czym są religie, czym są ci ezoterycy i ci różni uduchawiacze. Mało kto się chce tym zajmować, bo wtedy widzimy, na jakim punkcie świadomości, czyli na punkcie życia, na tej skali, gdzie jesteśmy. Ogólnie jesteśmy na niskim poziomie, bardzo niskim, ale na takim, że już można mieć samoświadomość. Duchowość obecnie to jest biznes. Biznes i ci różni tam, różni guru i tak dalej, nie przedstawiają rzetelnej wiedzy, żeby ludzi nie nastraszać. Chodzi o komercję. Jest jedna wielka zgnita komercja. Mi na komercji nie zależy. Ja mam naturę pustelnika, maga, więc mi zależy na tym, żeby przekazywać jak najbardziej rzetelną wiedzę. A że się to tam niektórym nie podoba, to już jest ich problem. Wielu ludziom to się podoba. Zwłaszcza dla tych, którzy poszukują rzetelnej, konkretnej, prostej wiedzy o świecie, w którym przyszło nam żyć.
Poza logosem nie ma nic. Logos to jest duch świata, jest to żywy umysł. Nie jest to świat materialny, jest to świat umysłu i podlega prawom umysłu. Ten świat wciskali nam, że został stworzony. On wcale nie musiał być stworzony. Starożytni Grecy wiedzieli, że ten świat był zawsze, bo to jest umysł. Religie stworzyły wiele różnych bajeczek dla określonego celu, pieniądze, władza i tak dalej. Chodzi o to, że jeżeli ktoś kłamie, czyli nie ma tej wiedzy takiej prawdziwej, tworzy kolejne ściemy, kolejne kłamstwa i się wikła i wikła. Największym problemem religii to jest to, skąd w naszym świecie jest zło. Jeżeli Bóg jest taki wspaniały, taki dobry, samą miłością jest, to jak On mógł stworzyć świat, w którym jest tyle bólu? Nie trzeba być żadnym filozofem, mędrcem, żeby wiedzieć, że w tym świecie jest przewaga bólu, cierpienia. Każdy z nas doświadczył i doświadcza co jakiś czas. Chodzi o to, że to nie jest to, że jakiś Lucyfer się wymknął, są prawa życia. Ja zaraz do nich przejdę, a potem będę szczegółowo omawiać. Wszystko jest tu na swoim miejscu. Pierwsze prawo logosu. Najważniejsze. Można to porównać z głową. Świat jest mentalny, świat jest jednością, świat jest duchem. Można to sobie nazwać Bogiem, jak kto chce. To są tylko słowa, które mają nam przybliżyć pewną ideę. Drugie prawo, prawo zgodności. Chodzi o to, że wszystkie prawa życia, które tutaj są, są ze sobą zgodne. Żadne z tych praw się nie gryzie. Chociaż pozornie wygląda na to, że jest ciemna strona i jasna, to jednak to razem tworzy życie. Prawo zgodności mówi również, że jak w niebie, tak i na ziemi. Czyli te prawa, które tyczą się nas, tyczą się dżownicy, robaka i całego tego kosmosu, całego wszechświata. Czyli jak w niebie, tak i na ziemi. Teraz kolejne prawo. Prawo wibracji. Nic nie pozostaje w spoczynku, wszystko jest w ruchu. A w Budach nas uczyli, że jeżeli ciało pozostaje w spoczynku i nie działa na niego żadna siła, to tam porusza się. Nie działa żadna siła, to pozostaje w miejscu albo ruchem jednostajnym prostoliniowym. To jest lipa. Wszystko tu jest w ruchu. Mniejszym czy większym. Bo życie to ruch.
Taki grecki filozof kiedyś, Heraklit, powiedział: wszystko płynie. I to jest prawda, ale on to wyczasnął z tej magii egipskiej. On tego nie wymyślił. Tu się tak naprawdę nic nie da wymyśleć, jeżeli chodzi o tą wiedzę ogólną. Ja tych 7 praw nie wymyśliłem, jest to bardzo trudne. To zostało przekazane przez jakichś bardzo zaawansowanych mędrców. Kolejne prawo. Czwarte prawo, prawo biegunowości. Bardzo ważne prawo. Chodzi o to, że każda rzecz, każde zjawisko, każdy przejaw życia, wszystko co tutaj jest, ma swoje dwie strony i to tłumaczy, dlaczego mamy ból. Ponieważ świat się składa z jasnej strony mocy i z ciemnej strony mocy. Tu jest super przyjemność, super frajda, miłość i tak dalej. Aż trudno sobie wyobrazić, jak fajnie, a tu jest tak ohydnie, tak wstrętnie, tu jest po prostu piekło. Ale to są bieguny życia. I ta fala idzie od jednego bieguna do drugiego, są mniejsze, większe fale. To tworzy życie. To na nas działa każdego dnia. I to jest wszędzie, we wszystkich zjawiskach. Potem opowiem o wahadle życia, jak praktycznie można z tego skorzystać, żeby to nie była jakaś sucha teoryjka o jakimś tam logosie, z którego nie ma żadnego pożytku. Bo jest dużo różnych książek, tyle różnych słów czy filmów się ogląda, niby fajnie, to się kończy, a potem w głowie pustka. Tak to funkcjonuje. Potem jest kolejne prawo rytmu. To jest piąte prawo hermetyczne. Chodzi o to, że to jest wszystko umysł, że to się rusza, jest prawo zgodności, prawo biegunowości i wszystko ma swój rytm. Dlatego lubimy muzykę. Wystarczy pójść nad jakąś wodę i widzimy, że idą fale. Fale idą, bo życie ma charakter falowy, jest to związane z wahadłem życia. Jeżeli ktoś wie, jak działa wahadło życia, może świadomie manipulować własnym życiem. Jeżeli nie zna wahadła życia, jest jak taka ćma w ogniu. Nie ma żadnych szans na nic, będzie się kręcić w kółko. Te prawa są bardzo inteligentne i są takie poziomy życia i żaden ciemniak nie może pójść wyżej, póki nie pozna tych reguł gry. Słowo pułapka określa pułap. Pułap, pułapka. Tu jest dużo pułapek. Trzeba przez nie przejść, trzeba je poznać.
Kolejne prawo, szóste prawo Logosu, mamy je u Hindusów, to jest prawo przyczyn i skutków. Oni mówią tam o jakiejś karmie, przynajmniej tyle mówią. To oznacza, że każda rzecz, każde zjawisko, wszystko co jest, ma swoją przyczynę, ma swój skutek. Każdy skutek ma swoją przyczynę, każdy skutek ma swoją przyczynę i nie ma innej możliwości. I znając, przypuśćmy, te szóste prawo Logosu, już wiemy, że ten świat nie mógł zostać stworzony. On po prostu był i to jest jedyne logiczne wytłumaczenie. Samo słowo, że coś jest logiczne, odnosi się do tego logosu. Logos jest szanowany. Grecy o tym mówili, potem to się tak rozmyło. Jeszcze pierwotni ci chrześcijanie, jak na przykład Orygenes, próbowali logos połączyć z Jezusem. I ostatnie prawo to jest prawo rodzaju, prawo rodzenia. Nie tylko żywe istoty, takie jak ludzie, się mogą rodzić, rodzi się tu wszystko. Rodzą się myśli, emocje, minerały. A jak się rodzą, również i umierają. Chodzi o to, że śmierć jest elementem życia. Śmierć jest tu nisko, życie jest tu wysoko. Żeby się coś mogło urodzić, coś musi umrzeć. Nie ma innej możliwości. Nawet jakakolwiek zmiana to jest śmierć. Jeżeli to przestawię, to już zmiana, <laughs> to już ta pozycja umarła. Teraz opowiem, jak działa wahadło życia. Na każdego z nas działają te prawa życia. One są nieubłagalne. Można się modlić nawet do chińskiego Boga, to nic z tym nie zyskamy. Dużo ludzi ma smutne życie, dużo chorób i tak dalej. Główny powód tego jest, że nie znają praw życia. Najwięcej tragedii, jakie ludzie doświadczają, to są związki damsko-męskie. Nie mają pojęcia o prawach życia, nie wiedzą, czym jest energia seksualna, wchodzą w układy i początki są miłe, a potem są smutki. I każdy tutaj z pewnością doświadczył tego. Gdyby ktoś wiedział, jak wahadło życia działa, znał te prawa, rozumiał, umiał je łączyć z życiem, nie dałby się wkręcić w te negatywne gierki. Życie to jest gra. Jest 7 praw logosu i jest również 7 nut w gamie durowej. Chodzi o to, że życie jest muzyką, bo życie jest wibracją, jest rytmem, melodią.
Jak działa te wahadło życia? Każdy z nas doświadczył czegoś takiego, że tak, w tej chwili przechodzimy do takich praktycznych porad, że nie ma żadnego czynnika z zewnątrz, a my się czujemy gorzej. Nie ma powodu, my się czujemy gorzej. Potem nie ma żadnej przyczyny takiej, ta przyczyna jest, bo tą przyczyną jest te wahadło, które w nas chodzi, że my się czujemy lepiej. Raz gorzej, raz lepiej, raz gorzej, raz lepiej. Dzień, noc. I to tak po prostu idzie. Życie, śmierć. I to tak na wszystkich płaszczyznach życia te wahadło działa. Zwyczajny człowiek, czyli taki w takim zupełnym śnie, który nie wie w ogóle, gdzie jest, po co jest. Te prawa życia dają nam możliwość zorientowania się, co my tu robimy. Bez tego to po prostu jest tak zwana lipa. I teraz tak, przeciętny człowiek nagle czuje się gorzej. On nie wie, że są wahadła życia. Jemu się naiwnie wydaje, że żeby się poczuć lepiej, jest potrzebny zewnętrzny bodziec. Czasami te zewnętrzne bodźce działają i nam te emocje w pozytywną stronę pchają. Ale czasami naprawdę nic nie ma i jest dół. I taki ktoś, jak zaczyna się gorzej czuć, energia mu idzie w dół, zaczyna wpadać w panikę, w złość. O, ja się gorzej czuję, może sobie coś chlapnę, może tu jakiś bodziec, szuka różnych bodźców. Jakiś seksualny bodziec, taki bodziec, aby tylko z tego wyjść. A to działa tak. Wahadło idzie, tu przypuśćmy będzie pozytywna strona, tu negatywna. I teraz jeżeli mu idzie w negatywną, to on wpada w panikę, skupia się, cierpi. Tu jest cierpienie, tu jest przyjemność. Tu jest cierpienie, tu jest przyjemność. I tak to nasze życie wygląda. I on się skupia. Ojoj, jak ja cierpię. Zwróćcie uwagę, jak jest jakiś kataklizm czy coś, występuje skupienie uwagi. Jest wypadek. Samochód zabił matce dziecko. Jest takie, znaczy, takie coś jest. A jak jest imprezka, w drugą stronę, jak fajnie jest, wszyscy się cieszą. Rozproszenie świadomości. Ale to jest ten trening negatywny od dołu. Tu nie ma porządnych nauczycieli, to jest tylko po prostu ogłupianie. Żeby po prostu ludzie, istoty bogopodobne były łatwym kąskiem dla ciemnej strony mocy, czyli dla tego dolnego bieguna.
Jeżeli on się skupia w tym momencie, kiedy jest ból, a rozproszony jest, kiedy jest dobrze, a te wahadła cały czas chodzą, to efekt jest taki, że on gromadzi negatywną energię. To jest taka pompa, pompa ssąco-tłocząca i pompuje mu przez prawie całe życie tą negatywną energię. Ci, którzy trochę mają intuicji, wiedzą, że na tych negatywnych rzeczach nie należy się skupiać za bardzo. Wiedzą i się coś mówi o jakimś pozytywnym myśleniu. Trochę w tym, znaczy dużo w tym prawdy jest, ale to jest tylko takie intuicyjne i to nie tłumaczy mechanizmu. A ten mechanizm, jak się wie, jest bardzo prosty. Tu się skupia, tu się rozprasza, tu się skupia i mu pompuje. I potem z biegiem lat, tak wyjdę na ulicę, to widzę, nim starszy, tym bardziej smutny, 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 bo mu to pompuje. Nawet jak próbuje czasami taki smutas być miły, to tyle ma tych negatywnych energii, że jest wredny. Pytanie teraz, co z tym zrobić? W drugą stronę. A to już trzeba mieć samokontrolę i trzeba wiedzieć o tym mechanizmie. Mędrcy wiedząc o tym, jak działa wahadło życia, bo to jest taki podstawowy element, chodzi o pracę nad rozwojem duchowym, w drugą stronę. Czuje się gorzej, nie ma żadnego powodu. Może być, może nie być. Czuje się gorzej. Wie o tym, że to jest wahadło. Schodzi z niego. Nie medytuje. Czasami zjawisko negatywne występuje 5 minut, 10 minut, a taki, jak ja to nazywam, cmentarniak, rozpamiętuje to dniami, miesiącami, czasami latami. Ja spotykałem się, że czasami ktoś przechowywał urazy przez wiele, wiele lat do kogoś tam. A to jest skupianie się na tym negatywnym tym. To nie ma żadnej wartości, jest to bardzo negatywne. I teraz w drugą stronę. On wie o tym, bo nie ma możliwości, żebyśmy my się cały czas czuli dobrze. Nie ma takiej możliwości. Raz się będziemy czuć lepiej, raz gorzej, bo te wahadło chodzi. Tylko chodzi o to, że jak on się nie umie skupiać, nie wie o tym, to go tak wpycha w dół, w dół, w dół, w dół, w dół i potem niektórzy są tak nisko, że jak mu nawet te wahadło idzie pozytywnie, to on jest w morzu negatywnych energii i właściwie on dalej cierpi. Tylko tu cierpi bardziej, a tu cierpi mniej. Tu cierpi bardziej, tu cierpi mniej.
A mędrzec robi tak. Aha, to jest wahadło, to są prawa. Nie medytuję o tym, schodzę, skupiam się na punkcie świadomości, wyłączam myśli. I te wahadło po jakimś czasie przechodzi w stronę pozytywną. Jeżeli się mędrzec czuje dobrze, tu się skupia, tu się skupia, a tu się świadomie nie tyle co rozprasza, ile wycisza myśli. I tak to, i potem jemu te wahadło życia pompuje pozytywną energię. I taki mędrzec siedzi sobie, nic się nie dzieje, a mu tyle to napompowało, on siedzi i się cieszy. Może jakieś pytanko? W życiu też mamy cykle. Kilka zdań powiem o cyklach. Sam to odkryłem kiedyś, ale potem sobie troszkę doczytałem. Życie jest falowe, tak jak mówiłem, cykliczne, rytmiczne i się powtarza. Chodzi o to, że jeżeli życie to taka nauka, my się mamy uczyć, nie mamy wierzyć, nikt za nas nie wykona naszej pracy. Nie ma czegoś takiego, co nam w religiach obiecują. Obiecują, bo potrzebują kasy i potrzebują niewolników. Jeżeli w życiu coś zepsujemy ważnego, a czasami są cykle, najważniejszy jest cykl 18-letni. To jest cykl związany z węzłem księżycowym. Jeżeli damy plamę, a jak się nie wie, to się robi dużo błędów, bardzo dużo. Ale potem jak się zorientujemy, tak, zrobiliśmy błąd, tak, zrobiliśmy błąd, ja chcę to poprawić, to wierzcie mi, trzeba czasami czekać 18 lat, zanim prawa życia dadzą wam możliwość naprawy tego błędu. Także należy czuć odpowiedzialność za własne życie. Cykle są jakieś takie proste, roczne, czteroletnie, to są takie krótsze, ale wszystkie poważne to są 18-letnie. Także czasami możemy wiedzieć, jak daną rzecz naprawić, ale życie nie daje możliwości. I wtedy trzeba uczyć się i grzecznie czekać na okazję. Z tymi cyklami to jest tak, jak ja to nazwałem, jak z pociągami. Są pociągi takie krótkobieżne, dalekobieżne. Jest taki moment, że my podejmujemy decyzję, postanawiamy coś, działamy, wchodzimy coś, a potem te prawa życia już nas mechanicznie pchają. Jeżeli coś dobrego zrobimy, to dobrze wyjdzie, a jeżeli źle, to potem to trzeba naprawiać i czasami trzeba długo, długo czekać. Życie, jak to mówiłem, historia lubi się powtarzać.
Może jakieś pytanie? Wszystko jasne. Ja wam powiem, kto nie pyta. Zgodnie z prawem biegunowości nie pyta ten, kto wszystko wie, albo kto jest totalnie <laughs> ciemny. Każdy człowiek ma wątpliwości, nawet i ja. Nim ktoś więcej wie, tym ma więcej pytań. Pytań szczegółowych. Słucham, spytajcie coś, żeby to nie był taki mój monolog.
Ja mam więcej. Ale ty masz więcej.
Może jakaś kobieta zada pytanie.
Ja dobrze, mamy cykl 18-letni.
Tak.
I orientujemy się przy przepięciu na przykład nowego cyklu. Wtedy się możemy zorientować i możemy coś zacząć ze sobą robić. Jak poczuć to ten sygnał, który właśnie nie?
A, to już jest trudniejsza sprawa. Chodzi o to, że każdego dnia rozpoczyna się ileś tam cykli. Rocznych, czteroletnich, dziewięcioletnich, 18-letnich. Żeby wyczuć, jaki kto ma cykl, z młodymi ludźmi to jest problem, ale z takimi, którzy już mają, przypuśćmy, z 36 lat, czyli już mają te dwa węzły księżycowe zaliczone, to się bada w ten sposób. Wypisuje się, tak jak ja kiedyś to sobie zrobiłem, wszystkie ważne daty. I jeżeli wie, że to jest ważna data, to jest początek jakiegoś cyklu. To jest ten punkt. Życie to nauka, to lekcja. Żeby przejść do następnej klasy, trzeba zdać na piątkę. W życiu na trójki się nie zdaje, nie ma czegoś takiego. Strażnicy karmy, strażnicy losu nigdzie was nie puszczą, jeżeli nie zdacie na piątkę. Tam nie ma nieuków. To tylko w naszych budach przepychają z klasy do klasy. Szkoła jest w jakimś stopniu zrobiona na bazie praw życia, że są jakieś klasy. Tylko że to jest taki obłęd, ale to jest tak trochę skopiowane. Że są nauczyciele, jest coś zadane i się przechodzi.
Skąd się dowiedzieć, co jest zadane?
Czego? Co jest? <laughs> Masz być czujny, masz się rozglądać. Jedno z takich, no wreszcie jakaś rozmowa zaczyna się. Ból ci wskazuje, że coś nie tak jest. Bez bólu by nie było nauki. Ból to jest ta biegunowość dolna. Ból budzi świadomość. Jeżeli by ci ktoś zabrał ból i za ciebie cierpiał, to by ci zrobił wielką krzywdę. Nigdy byś się nie wybudził. To, że ja się, przypuśćmy, zacząłem rozglądać, to po prostu bardzo dużo cierpiałem. Wiedziałem, że nie jestem takim idiotą do końca i tak się zastanawiam, czemu ja tak cierpię? A potem zacząłem się, aha, tu był błędzik, tam był błędzik. Tylko że jest taka sprawa.
Jesteśmy na różnych poziomach świadomości i są różne wymagania. Co innego się wymaga od kogoś na początku, a coś innego, który już coś tam w magii jest zaawansowany. Czyli ból. Oszukiwać się można, ale tylko do jakiegoś poziomu, stopnia, a potem już widzisz, że coś jest nie tak. Jesteś rozdrażniony.
Nieszczęśliwy.
Nieszczęśliwy, taki niespokojny. Ktoś ci coś powie, a tu wow. Przeciętnemu człowiekowi tylko wystarczy powiedzieć, wyglądasz jak idiota. Jesteś kretynką. I co taki przeciętniak od razu wow, wow. Bo jego tak naprawdę nie ma. To jest jego fałszywe ego. Dla maga można różne rzeczy powiedzieć. To tylko byłaby kupa śmiechu. Słabeusze są bardzo wrażliwi na jakieś takie, bo on nie zna tych praw, nie zna słów, nie ma poczucia wartości tak naprawdę. Mu się wydaje, że jest kimś wielkim, ale on jest wewnętrznie pusty. Wystarczy tylko troszeczkę dmuchnąć i on się przewraca. Bo ktoś na niego spojrzał krzywo i on przez kilka dni jest zły, bo ktoś tam, jak on mógł? A w życiu to jest tak, jeżeli ktoś nas krzywdzi, ktoś taki już zaawansowany wiedzy skrzywdził nas, aha, czemu on mnie skrzywdził? Zastanowię się. Skrzywdził mnie, to boli, ale dlaczego mnie tak boli? Czemu? Aha, bo ja tu przegiąłem. Następnym razem będę się pilnować. To są lekcje. Bolesne, ale lekcje. A jak ja to mówię, cmentarniak chce przyjemności, przyjemności, przyjemności. Jeszcze wrócę do tego wahadła, bo ja tylko tak trochę o nim powiedziałem. Wahadło to jest bardzo groźny mechanizm dla kogoś, kto nie wie, o co chodzi. Tu jest przyjemność, tu jest nieprzyjemność. Tu jest wahadło, tu jest dążenie do szczęścia. Nie ma w tym nic złego, ale ślepe dążenie do szczęścia to jest zawsze tragedia. Zawsze, nie ma innej możliwości. Wszyscy źle kończą. Nie ma innej. Teraz tak. Przyjemność. Taka przyjemność. Taka, taka, taka. Jeszcze wyższa, jeszcze wyższa, jeszcze tak. Jeszcze seks, jeszcze narkotyka, jeszcze tym, jeszcze. Tak wychyla wahadło. Co się dzieje? Pyk, wahadło schodzi i mu się z automatu wychyla w drugą stronę. Po dniu chwały jest dzień zwały. Tak? Bo to jest wahadło życia.
Czyli takie tępe dążenie do przyjemności, nażreć się, jeszcze sobie dowalić, jeszcze dowalić, jeszcze pizzę, jeszcze hamburgera, jeszcze, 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 a potem brzuch, choroby, ciężko. To jest prawo biegunowości, a prawo biegunowości zawiera w sobie prawo równowagi. Bardzo ważna sprawa. My żyjemy w prawie równowagi. Więc jeżeli ktoś kradnie przyjemność, przyjemność, na którą nie zapracował, wychyla te wahadło, bo to on wychyla, on sięgnął po tę pizzę, on sięgnął po ten seks, on sięgnął po jeszcze inne rzeczy, po narkotyki. On wychylił. A potem musi tyle cierpieć. A jest jeszcze o tyle groźnie, że on tego wahadła nie zna i on się skupia na tym cierpieniu i właściwie tyle miał przyjemności, a cierpi dużo więcej, bo on to rozpamiętuje i się pogrąża w dół.